W Södertälje, głównej siedzibie Scanii w Szwecji, rozegrano finał konkursu Young European Truck Driver. Wśród osiemnastu finalistów walczących o nagrodę główną, nową Scanię R, był też nasz reprezentant. Szczecinianin Artur Sumbar dotarł do finału europejskiego poprzez eliminację i zwycięstwo w kraju. Pozostawił w Polsce sporą grupę pokonanych rywali.
Blisko tysiąc sześćset kierowców zgłosiło się w tym roku do konkursu. Zaważyło oczywiście zwycięstwo Marka Szerenosa w dwa tysiące siódmym roku, także konkurs jest bardzo popularny.
Naszego mistrza sprzed trzech lat zaproszono do Szwecji i przypomniano jego drogę do tytułu. Tuż przed ostateczną rozgrywką życzył zwycięstwa najlepszemu, ale droga na podium wcale nie była łatwa. Zmagania podzielono na dwa dni. W pierwszym wyraźną przewagę miały konkurencje bliższe szoferskiej codzienności. Między innymi zawodnicy sprawdzali zestaw, a ich zadaniem było wykrycie spreparowanych usterek. Wiele uwagi poświęcono innej powinności kierowcy, obowiązkowi zadbania o prawidłowe zabezpieczenie przewożonego ładunku. Wreszcie pozwolono startującym wyjechać na drogę, gdzie oceniano ekonomikę jazdy i zdolność przewidywania sytuacji drogowej. W tych konkurencjach nasz przedstawiciel radził sobie całkiem nieźle.
Poszło bardzo dobrze. Nie, nie, ma, nie, nie było co narzekać na pierwszej, pierwszej szóstce czo, czołowej byłem po pierwszym dniu. Także dzień był spokojny.
Dość powiedzieć, że Polak zakwalifikował się do dwunastki, która rozgrywała ścisły finał. Niestety panowie nie okazali się dżentelmenami wobec reprezentantki Szwajcarii, która po rundzie kwalifikacyjnej znalazła się na miejscu piętnastym. Decydujące konkurencje rozgrywano dwójkami na niezwykle wymagającym torze przeszkód. Dalej przechodził ten zawodnik, który w swojej parze okazał się lepszy. Na drodze naszego reprezentanta stanął Włoch, który przeszedł do dalszej rozgrywki z lepszym czasem.
W drugim dniu już trochę, troszeczkę większe, że tak powiem, większy stres już nastał, bo konkurencję we dwóch się robiło. E, ogólnie pierwsza runda poszła super, przy drugiej po prostu troszeczkę już większe nerwy, e, dlatego że może dłuższe oczekiwanie na, na następną konkurencję.
Najlepszym młodym europejskim kierowcą został dwudziestosześcioletni Szwed Andreas Söderström, któremu wygrać pomogły trzy rzeczy.
You have to be calm and uh, have your <laughs> uh, nerves under control.
Trzeba coś umieć, trzeba trzymać nerwy na wodzy, a tak naprawdę to wszystko zależy od szczęścia.
But uh, Also a lot of luck.
Główna nagroda, wart sto tysięcy euro ciągnik siodłowy Scania R w wybranej przez zwycięzcę konfiguracji, pozostanie więc w swojej ojczyźnie. A Szwed pełnić będzie honorową rolę ambasadora zawodu i wzoru dla innych kierowców aż do następnego konkursu. Na udział w nim już ostrzy sobie zęby nasz reprezentant, który zajął ex aequo z piątką innych zawodników siódme miejsce.
Za dwa lata jest przewidywany mój ponowny start w zawodach e, i mam nadzieję, że znajdę się na podium.
Życzymy tego z całego serca.